Ponieważ nie propaguje on pluralistycznego, liberalnego, fałszywego katolicyzmu-ekumenizmu. Von Bernhard Saumweber, Fascynacja obłędem, fragment dwieście trzydziesty trzeci, zarys estetyki Chazarów, tłumaczenie w opracowaniu Stefana Kosiewskiego, czyta z Frankfurtu nad Menem tłumacz. <clears throat> A gdyby on nic nie odnowił, nie przebudował, to narzekalibyście, że pozwolił zniszczyć. Faktem jest, że wasze zastrzeżenia i zarzuty są tylko pretekstem, żeby się pozbyć niewygodnego biskupa, ponieważ nie propaguje on pluralistycznego, liberalnego, fałszywego katolicyzmu, ekumenizmu, lecz czuje się wiernie zobowiązany prawdziwej nauce Kościoła i wartościom. Wasze kłamstwa i hucpa są takie same, jak swego czasu w stosunku do biskupa Miksy. Tak ogromna była wtedy naganka medialna na tego człowieka. A potem się okazało, że wszystkie zarzuty były kłamstwem, świadkowie kupieni, dowody sfałszowane i tak dalej. A dlaczego nic nie słychać w mediach o liderach tak zwanego ruchu Kościół Oddolny i tym podobne? A cóż dostaliśmy ostatnio w Augsburgu? Biskup Zdardsa, który polikwidował parafie, pozamykał dziekanaty i połączył w tak zwane parafie nowego typu.
Chce to samo zrobić we Frankfurcie ksiądz Sauer i Frau Aßmann, Rada Parafialna, neokatechumenat, który nie ma prawa do niszczenia Kościoła Świętego. Dopisek tłumacza. Biskup Zdardsa zamknął katedrę w Augsburgu dla wierzących tylko dlatego, że protestowali oni przeciwko jego niszczącym Kościół Święty działaniom. Fałszywie argumentował, dyskutując z wierzącymi. Przytaczam. W Niemieckiej Republice Demokratycznej też nie można było wchodzić do kościoła, kiedy się zachce. Koniec przytoczenia. Wielu dziekanów musiało ustąpić z urzędów. Względnie zostało do tego zmuszonych. Dzisiaj każdy byłby szczęśliwy, gdyby Miksa wrócił na urząd biskupa. Czy chcecie to samo przeżyć w Limburgu? Tylko dlatego, że chcielibyście mieć liberalistycznego biskupa typu Lehmann w Moguncji? Dopisek tłumacza. Jeszcze jedna uwaga z własnego podwórka. W mojej ojczystej parafii w Szwabii przed trzydziestu laty rozpoczął pewien ksiądz renowację domu parafialnego i kościoła. Ciągnęło się to dziesięć lat. Wszystko to były zabytkowe budowle barokowe. Jak ludzie wyzywali na tego człowieka, że nas zadłużył totalnie, że ten dom należało zburzyć, że lepiej, żebyśmy nie mieli już więcej księdza. Rada parafialna nie wybierała się latami na znak protestu i tak dalej, i tak dalej.
Dzisiaj wszystkie te trzy parafie wyśpiewują pod niebiosa pieśni pochwalne dla tego człowieka, który przywrócił trzem parafiom trzy najpiękniejsze kościoły w barokowym zakątku Szwabii. Zaś domy parafialne funkcjonują jako miejsca zebrań, spotkań rodzinnych, za minimalną opłatą są wynajmowane, zarabiają na siebie i służą do parafialnych uroczystości. Kto wie, może tak samo będą wasze dzieci za dwadzieścia, trzydzieści lat dumne z waszego biskupa Van Elst. Dziękuję za uwagę.